Pani dyrektor, dziękujemy z całego serca. Szwecja, Szwecja, Polonia, powiedz coś.
No, no to a ile jest do Rzeszowa samochodem?
czterdzieści pięć minut. pięćdziesiąt kilometrów. Pani Krysiu, pani Krystyno profesor, pani profesor, ostatnie trzy minuty podsumowania zjazdu Krystyn.
Trzeciego.
Pods-
Zjazd Krystyn wypadł wspaniale. Polonia szwedzka dopisała Krystyny z Ameryki, Krystyny z Francji. Cudownie, słuchajcie. Bardzo wam wszystkim dziękuję, że mogłam. I Małgorzata Gołacka osobiście, pan marszałek Marek Wolski osobiście, pan, yy, pan Zbyszek PISKORZ również osobiście, yy, ekspert do spraw współpracy z mediami i goście z Berlina.
Goście z Berlina.
No po prostu Międzynarodowe Towarzystwo Krystyn, można powiedzieć.
A gdzie jesteśmy teraz?
No jesteśmy teraz w przepięknej miejscowości w pobliżu Rzeszowa, gdzie, jak wiecie, mieszka sama prezeska Światowego Kongresu, pani profesor, była wieloletnia rektor Uniwersytetu Rzeszowskiego, pani Krystyna Leśniak-Wnuczuk. Osoba niezwykła, która była również panelistką i kierownikiem panelu na trzecim Światowym Kongresie Polaków i Konferencji Pokojowej, która się odbyła, jak wszyscy pamiętamy, w pięknym gmachu Muzeum Niepodległości w Warszawie w dniu dziesiątego maja.
To specjalne, to specjalne pozdrowienia dla e, pani prezes. E, i, i, i tu widzę coś troszkę chyba wiatr jakiś, e, ale
Wiatr jakiś, ale nagrywa cię w tej chwili twój głos jako przedstawiciela Polonii Szwedzkiej, Kongresu Polaków w Szwecji, bardzo zasłużonego, obdarzonego przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Polonijne i, i kapitułę niezwykłym tytułem, tytułem osobowości polonijnej całego świata.
a to miło.
Także jeszcze raz gratuluję tego tytułu i cieszymy się, jesteśmy zaszczyceni, że nasz dyrektor generalny Światowego Kongresu Polaków tak wysoko został oceniony przez międzynarodową społeczność Polaków na całym świecie i organizację polonijną bardzo prestiżową, jaką jest Międzynarodowe Stowarzyszenie Polonijne z Rzymu.
No to może się, to, to może się uda.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy całą Szwecję i Volvo, i Nokię, i wszystkie inne szwedzkie firmy. I czekamy na pana przyjazd na trzeciego lipca do Warszawy.
Łącznie razem z panem prezesem Kongresu Polonii w Szwecji, z którym przeprowadziliśmy i mamy nadzieję dalej przeprowadzać bardzo wartościowe badania dotyczące właśnie no, unikalnej, unikalnej zupełnie w skali świata dokumentacji organizacji niepodległościowych, dzięki którym w ogóle Polska jest tym, czym jest w tej chwili.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Może się uda im tą wizytówkę zrobić e, w końcu z tych ich dokumentów, żeby też byli chcieli, żeby byli
Dokładnie o to nam chodzi. O to nam chodzi. Będziemy mieli piękny projekt, w którym uwzględnimy tą ważną waszą pracę i uhonorujemy i pana y, dyrektora generalnego Jacka Gancarsona, i pana prezesa y, Kongresu Polonii w Szwecji, któremu jeszcze raz przy tej okazji dziękuję i gratuluję tego owocnej współpracy.
A, dziękuję lekarze.
Do miłego spotkania trzeciego lipca już wkrótce w Warszawie, a ulica Radzymińska sto dwadzieścia jeden o godzinie piętnastej.
Do miłego. Pozdrawiam.
Do widzenia, kochani.
Aha, dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.